Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Akademii Bobasa. W dzisiejszych zajęciach będziemy sobie malować, ale będziemy malować, słuchajcie, a to będzie niespodzianka, zobaczycie, czym będziemy malować. E, moja asystentka Agatka, przywitaj się, Agatka, pomachaj, juchu. E, teraz sobie przygotujemy to, co potrzebujemy, żeby sobie malować, tak? E, najpierw zaczniemy od tego, że weźmiemy sobie foremki, takie oto foremeczki. I weźmiemy sobie barwniki. Zamiast barwników możemy użyć farbek. Mogą to być farbki plakatowe albo jakieś inne. No nie polecam akrylowych do pracy z dziećmi, ponieważ mogą się dzieci pobrudzić, a z mojego doświadczenia wiem, że nie schodzi to później z ubrania. Dobra, więc my będziemy używać barwników spożywczych, tak? Będziemy sobie sypać, Agatka, tak? Dobra, to sobie nasypiemy trochę takiego. Zobacz, jak sypiemy. Będziesz tutaj nalewać za chwilę wodę. Teraz sobie nasypiemy fioletowy kolor. Trochę tutaj, tutaj. Teraz sobie nasypiemy, no, to chyba będzie zielony, Agata. Zielony też chcemy. Dobra. Odłożymy sobie teraz nasze barwniki, a ty, Agatka, teraz będziesz nalewać wody, dobra?
Mhm.
Tutaj mamy wodę. Bardzo proszę. Tutaj mamy łyżeczkę. I droga pani, pani nalewa tutaj. Agatka już nalała wody. A teraz sobie zakleimy to. Najlepsza jest taśma malarska do tego. Taka papierowa. Będziemy zaraz, Agata, robić dziury. Teraz weźmiemy sobie patyczki, takie patyczki do szaszłyków. Albo mogą być jakieś mniejsze. Poczekaj, Agata, połamiemy je. I teraz trzymaj. Chcesz sobie złamać? No to złam sobie. Mhm. Dobra. I teraz, Agatka, bierzemy i robimy dziurki, tak? Ops. O. Tu masz następny.
Czekaj, ja muszę napiąć, no. Zrób dziureczkę. O, pięknie. Naklejamy tą taśmę po to, żeby trzymały się nam patyczki. Pięknie. Już powbijaliśmy patyczki do naszych serduszek i teraz to wkładamy do zamrażarki. Wsadzamy do zamrażarki na co najmniej godzinę, żeby ładnie nam się zamroziło. A jak już się nam zamrozi, to powstaje nam coś takiego. O, takie kolorowe kosteczki lodu, które można trzymać tutaj za patyczek.
Mm.
I teraz Agatka, kochana moja, możesz tutaj sobie coś namalować tymi kosteczkami lodu.
Patrz, jak złoty się uparł. A, zimne.
Zimne, no bo to lód. No i jak Państwo widzą, e, malowanie kostkami lodu jest to trochę coś innego, tak? Bo cały czas malować farbkami to trochę nudno, więc można sobie zawsze urozmaicić i pomalować sobie takimi kosteczkami lodu. Zachęcamy, żeby sobie zrobić takie kosteczki lodu do malowania e, i zapraszamy na kolejne odcinki Akademii Bubasa. Do zobaczenia, do widzenia, pa pa! Agatka, pomachaj, pa pa!